Spektakularny upadek Deep Seek i to już po kilku dniach rajdu na światowych giełdach. Indie, Włochy, Korea. Kolejne kraje rezygnują z chińskiego produktu. Ameryka jednostronnie wprowadza dwudziestopięcioprocentowe cła na handel ze swoimi sąsiadami. Dobę później premier Kanady Justin Trudeau informuje o wzajemnym zniesieniu ceł z U S A, a podobną deklarację składa prezydent Meksyku Claudia Sheinbaum. Kanada pięćdziesiątym pierwszym stanem Ameryki czy dwudziestym ósmym krajem członkowskim w Unii Europejskiej? Tego na razie nie wiemy, ale ewentualne członkostwo przyniosłoby obopólne korzyści. Dzień dobry, nazywam się Magda Gajownik. Zapraszam na cotygodniowe wiadomości gospodarcze More Business. Tak dynamicznego tygodnia w międzynarodowym handlu nie było od lat. Najpierw Ameryka jednostronnie wprowadziła dwudziestopięcioprocentowe cła na handel ze swoimi sąsiadami. Dobę później premier Kanady Justin Trudeau poinformował o wzajemnym zniesieniu ceł z U S A. W tym samym czasie podobną deklarację złożyła prezydent Meksyku Claudia Sheinbaum. Oczywiście nie ma nic za darmo. Oba kraje wysłały wojska na granicę z U S A, które mają zatrzymać nielegalną migrację i przemyt narkotyków.
Świat wstrzymał oddech w poniedziałek po jednostronnym nałożeniu przez U S A na Kanadę i Meksyk wysokich taryf celnych. Groźba wojny handlowej została wzmocniona po podobnym ruchu skierowanym w stronę Chin. Szybko okazało się, że cła były wyłącznie zaproszeniem Trumpa do negocjacji w sprawach interesujących Amerykę. Doba wystarczyła jednak, żeby zniżki zanotowały najważniejsze giełdy świata, a inwestorom przybyło siwych włosów. Ruch Donalda Trumpa był przemyślany. Kanada i Meksyk zgodziły się spełnić warunki Ameryki. Na granicach z U S A pojawiły się wojska obu krajów. Mają one uszczelnić granice przed nielegalnymi migrantami do U S A. Mają również dbać o to, żeby powstrzymany został przemyt narkotyków. W szczególności chodzi o fentanyl, od którego umiera nawet kilka tysięcy Amerykanów dziennie. Czy podobny mechanizm zadziała w przypadku Chin? Donald Trump wprowadził cła również na handel z tym krajem. Zapowiedział jednocześnie rozmowy z prezydentem Chin Xi Jinpingiem. Mają się one odbyć w przyszłym tygodniu i świat oczekuje, że skończą się porozumieniem. W innym wypadku czeka nas wojna handlowa podobna do tej z dwa tysiące osiemnastego roku. Amerykańskie instytucje i firmy już przygotowują się do jej efektów. Uprzedzają klientów, że już niedługo na przesyłkę z Chin będą musieli poczekać znacznie dłużej niż dotychczas, nawet o kilka tygodni, nie wspominając o tym, że towary będą kosztowały znacznie więcej. Co to oznacza dla Polaków? U S A i Chiny są naszymi największymi partnerami. Od Amerykanów kupujemy ropę i gaz, elektronikę i ubrania z Chin. Wprowadzenie ceł między U S A a Chinami wpłynie również na wzrost cen w Polsce. Wyższe ceny grożą nam zresztą także dlatego, że Donald Trump zamierza opodatkować wymianę handlową z Unią Europejską.
Kanada pięćdziesiątym pierwszym stanem Ameryki czy dwudziestym ósmym krajem członkowskim w Unii Europejskiej? Tego na razie nie wiemy, ale ewentualne członkostwo przyniosłoby obopólne korzyści. Pewne jest to, że po rozmowie Trump-Trudeau amerykańskie cła na kanadyjskie towary zostały wstrzymane na co najmniej miesiąc.
Choć widmo amerykańskich ceł na razie zniknęło, to Kanada jest otwarta na rozmowy o dołączeniu do Unii Europejskiej. Co znaczyłoby to dla krajów członkowskich?
Unia zyskałaby na przykład dostęp do bogatych zasobów naturalnych Kanady i jej terytoriów, a to wzmocniłoby pozycję Unii Europejskiej na arenie międzynarodowej. Z kolei Kanada mogłaby liczyć na wsparcie polityczne i gospodarcze ze strony Unii, co pomogłoby jej uniezależnić się od wpływów ze Stanów Zjednoczonych. Oprócz aspektów gospodarczych, zarówno Polacy i Kanadyjczycy mieliby większe możliwości podróżowania, pracy i edukacji. Pomysł dołączenia Kanady do Unii wywołał różne reakcje na świecie. W Stanach Zjednoczonych obawiają się, że taki krok mógłby osłabić tradycyjne więzi między tymi krajami i wpłynąć na układ sił w Ameryce Północnej. Z kolei europejscy politycy i eksperci dostrzegają szansę na wzmocnienie pozycji krajów unijnych na arenie międzynarodowej. Zdaniem innych mogą pojawić się komplikacje prawne i logistyczne związane z przyjęciem kraju spoza Europy. Jak na razie Unia Europejska przyjmuje tylko kraje europejskie, więc przystąpienie Kanady wymagałoby zmiany fundamentalnych zasad dostosowania prawa i długich negocjacji. W tej sytuacji bardziej realistycznym scenariuszem byłoby pogłębienie współpracy gospodarczej i politycznej, ale bez formalnego członkostwa.
Europa odpowiada na zapowiedzi Donalda Trumpa o nałożeniu ceł na całą produkcję, która trafia z Unii Europejskiej do U S A. Groźba Komisji Europejskiej jest dziwna. Dziwna, bo Unia sprowadza przede wszystkim ropę i nowe technologie. Podnoszenie ich ceny na lokalnych rynkach byłoby uderzeniem w obywateli Unii. Ale to chyba właśnie o to Donaldowi Trumpowi chodziło. Prezydent Ameryki gra z pozycji siły. Ale popatrzmy, co jest faktycznym zagrożeniem nowych ceł z perspektywy unijnych gospodarek.
Komisja Europejska ponownie zadeklarowała, że zdecydowanie odpowie, jeśli U S A nałożą na Unię Europejską niesprawiedliwe cła. Komisja już w połowie stycznia zapowiedziała obronę interesów U E w starciu z Trumpem. Komisarze wówczas i dzisiaj mówią to samo. Jeśli zajdzie taka potrzeba, Komisja będzie bronić interesów Unii, europejskich firm i państw członkowskich. Tydzień temu Komisja Europejska wyraziła żal z powodu podwyżki przez U S A ceł na produkty z Kanady, Meksyku i Chin. Biały Dom opublikował na platformie X komunikat, który głosi, że rozporządzenie przewiduje nałożenie dwudziestopięcioprocentowych ceł na towary z Kanady i Meksyku, z wyjątkiem produktów naftowych obłożonych niższym cłem dziesięcioprocentowym oraz dodatkowych dziesięcioprocentowych ceł na towary z Chin. Nowe stawki weszły w życie czwartego lutego, ale dzień później zostały zdjęte w przypadku Kanady i Meksyku. Co jest faktycznym zagrożeniem nowych ceł z perspektywy unijnych gospodarek? Wprowadzenie nowych amerykańskich ceł doprowadzi do wzrostu cen we wszystkich krajach unijnych. Odczują je mieszkańcy nawet najmniejszej wioski na kontynencie. To dlatego, że w ramach retorsji Komisja chce wprowadzić cła dla Amerykanów. Jednak z U S A do Europy trafiają głównie paliwa i nowe technologie, a to oznacza, że więcej zapłacimy za paliwo i energię. To pociągnie za sobą ceny żywności. Cła na produkty technologiczne wywołają wzrost cen usług i sprzętu I T. W konsekwencji Europejski Bank Centralny znów rozpocznie zmagania z szalejącą inflacją, co nie pozostanie bez wpływu na nasze przedsiębiorstwa handlujące przede wszystkim z krajami unijnymi. Jaki będzie koniec wojny celnej z U S A? Miejmy nadzieję, że zanim do niej dojdzie, Komisja Europejska i administracja Trumpa dojdą do porozumienia.
Czy kupuje pan może jakieś towary z Ameryki?
Mm, no ostatnio nie, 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 nie.
Nie? A, a czy wcześniej pan kupował może jakieś towary?
Y, Raczej, raczej nie, nie, nie przypominam sobie, że jakieś.
Ja mam rodzinę z Ameryki, także towary stąd tam wysyłam. Te, które im się podobają.
Tak? A na przykład jakie?
A grzyby suszone.
Tam nie ma.
To znaczy są, ale inne.
Czy kupuje pan może jakieś towary z Ameryki, z, z U S A?
Nie.
Nie? Żadnych?
Znaczy pewnie tak, ale jak gdyby nieświadomie jakoś szczególnie. Nie poszukuję, może tak, o.
E, a pan myśli, że te cła, które mają zostać narzucone przez Stany Zjednoczone na Unię Europejską, w tym Polskę, dotkną nas jakoś?
Tylko to chyba w odwrotną stronę, co nie? No bo jeżeli oni narzucają cło, no to de facto ich oni płacą.
E,
Za towar europejski cło.
Tajwan zamierza przenieść produkcję chipów do Stanów Zjednoczonych. Tamtejsze firmy już podejmują działania, aby dostosować się do nowych realiów, a rząd przygotowuje plan wsparcia dla przedsiębiorców. To odpowiedź na wprowadzone przez Donalda Trumpa cła.
Radykalna polityka handlowa, jak mówi prezydent U S A, ma odbudować amerykański przemysł. Nałożeniem ceł Trump chce skłonić firmy technologiczne do przeniesienia produkcji do Stanów Zjednoczonych, bo to pozwoli zmniejszyć zależność od zagranicznych dostaw. Uważa też, że taki ruch rozwinie krajowy przemysł i stworzy nowe miejsca pracy. Produkcja półprzewodników za oceanem ma zapewnić stabilność dostaw kluczowych części dla przemysłu technologicznego. Innego zdania są eksperci i analitycy. Ich zdaniem taka polityka celna Trumpa może zaburzyć stabilność rynku. Przeniesienie produkcji z Tajwanu do Stanów Zjednoczonych może zakłócić łańcuchy dostaw przez nagłą zmianę lokalizacji. Ponadto cła mogą podnieść koszty produkcji urządzeń elektronicznych, a to przełoży się na wyższe ceny dla konsumentów. Tajwański gigant półprzewodników T S M C już podjął działania. Firma buduje fabrykę w Arizonie. W ciągu kilku miesięcy ma tam ruszyć produkcja zaawansowanych chipów. W planach jest też budowa drugiej fabryki. Dodatkowo tajwańskie Ministerstwo Gospodarki zadeklarowało wsparcie dla firm planujących przeniesienie produkcji za ocean, oferując pomoc w znalezieniu partnerów i dostarczając informacji na temat inwestycji w Stanach.
Wszystko, co w tym tygodniu dzieje się na świecie, nie pozostaje bez wpływu na nasze codzienne życie. To, jak reagują rynki, obserwujemy na stacjach paliw, gdzie ceny mają niedługo pójść w dół. Choć produkcja ropy na Bliskim Wschodzie spada, spadają również jej ceny. Pomimo że państwa OPEC nie planują zwiększenia wydobycia surowca, ceny spadają, bo rynki boją się o zapotrzebowanie na ropę w przyszłości, a inwestorzy postanowili nie robić dużych zapasów. Sprawdźmy, jak przełoży się to na nasze tankowanie.
W połowie tygodnia ceny ropy na giełdzie paliw w Nowym Jorku spadły po tym, jak Chiny nałożyły cła na amerykańskie towary, w tym ropę i skroplony gaz ziemny. W parze z obawami o wojnę handlową idzie też niepokój inwestorów o sankcje U S A wobec Iranu, a to nie skłania do robienia zapasów, szczególnie że wzrosły one ostatnio w U S A o pięć milionów baryłek. W styczniu Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową pompowała dwadzieścia sześć przecinek pięćdziesiąt trzy milionów baryłek ropy dziennie, co stanowi spadek o pięćdziesiąt tysięcy baryłek w porównaniu z danymi z grudnia. Większość państw grupy OPEC plus Planuje utrzymanie niższej produkcji do końca marca z powodu obaw o globalny popyt i rosnącą produkcję poza grupą. OPEC Plus w poniedziałek zdecydowało o zwiększeniu produkcji dopiero od kwietnia. Największy wzrost w OPEC o dziewięćdziesiąt tysięcy baryłek dziennie nastąpił w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Ten wzrost był jednak efektem zakończenia grudniowych i styczniowych konserwacji pól naftowych. Międzynarodowe ośrodki analityczne wskazują, że łącznie światowa produkcja ropy rośnie. Zawdzięczamy to krajom niezrzeszonym w OPEC, w tym zachodnim producentom. Efektem są niższe ceny na międzynarodowych giełdach towarowych. W konsekwencji obecne zawirowania zauważymy również na naszych stacjach benzynowych, gdzie już dzisiaj jest mniej nerwowo. Jednak na benzynę poniżej pięciu złotych za litr liczyć raczej nie powinniśmy. Ta cena zależy również od rodzimych rafinerii, które są nastawione na wysokie zyski ze sprzedaży paliw i nic nie wskazuje na to, żeby miały polskim kierowcom odpuścić.
Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju opublikowała prognozę gospodarczą dla Polski i choć generalnie jest nieźle, w tej beczce miodu znalazła się niejedna łyżka dziegciu. Zdaniem analityków potrzebujemy większej równowagi finansów publicznych, a to może oznaczać konieczność ograniczeń wydatków budżetowych i być może większe podatki w drugiej połowie roku. Wciąż grozi nam największa od lat inflacja. Nie pomagają nam opóźnienia w budowie elektrowni jądrowych, bo to może nas zepchnąć do ogona europejskich krajów. Prognozy O E C D mamy w redakcji, a na jej ogłoszeniu byliśmy z kamerą. Oto czego się dowiedzieliśmy.
O E C D prognozuje, że P K B Polski w tym roku wzrośnie o trzy przecinek cztery procent, zaś w przyszłym o trzy procent, mówi opublikowany właśnie raport organizacji poświęcony Polsce. Polska znajduje się na ścieżce intensywnego wzrostu gospodarczego, mimo tak istotnego czynnika hamującego, jakim jest wojna w Ukrainie, która doprowadziła do największego kryzysu energetycznego w Europie od lat siedemdziesiątych. To dobra wiadomość, jednak są również gorsze. Inflacja cen konsumenckich w Polsce ma wynieść w tym roku pięć procent, a w przyszłym trzy przecinek dziewięć procent. Choć polski dług publiczny pozostaje na relatywnie niskim poziomie, wciąż rośnie. Dlatego niezbędne jest wprowadzenie działań zapewniających większą równowagę finansową. O E C D zaleca przeprowadzenie przeglądu rozwiązań fiskalnych. Jego celem powinno być zwiększenie wpływów do budżetu. Analitycy O E C D dają gotowe rozwiązanie. To wprowadzenie podatku katastralnego, czyli podatku od nieruchomości wyliczanego na podstawie jej wartości, a nie powierzchni. O E C D przestrzegła również w raporcie przed opóźnieniami w budowie elektrowni jądrowych w Polsce. Nie tylko to, od następnej dekady poza energetyką jądrową ważną rolę powinno też spełniać magazynowanie energii, szczególnie że transformacja w kierunku zerowych emisji netto podwoi popyt na energię w Polsce. Organizacja rekomenduje utworzenie w Polsce wzorem Francji, Niemiec czy Szwecji Rady Klimatycznej, która skupiałaby większość zainteresowanych sektorem energetycznych stron. Ma to pomóc w budowaniu konsensusu, zdobywaniu wsparcia zainteresowanych i budowaniu ogólnospołecznego zrozumienia bieżących problemów transformacji. Analitycy zalecają nam utrzymanie restrykcyjnej polityki pieniężnej. Jak wskazano, jej luzowanie będzie możliwe, kiedy dane potwierdzą znikanie presji inflacyjnej i obniżenie wolnych mocy wytwórczych w gospodarce. Istnieje wprawdzie przestrzeń do dalszego stopniowego obniżania stóp procentowych w miarę trwałego zmniejszania się presji inflacyjnej, Szczególnie, że wcześniejsza aprecjacja kursu walutowego ogranicza presję inflacyjną. Odczyty P P I w Polsce wskazują, że inflacja towarów będzie prawdopodobnie niska, jednak inflacja w usługach pozostaje na wysokim poziomie i jest napędzana przez silny rynek wzrost płac i solidny rynek pracy. Wszystkie państwa należące do O E C D co dwa lata poddawane są okresowym przeglądom gospodarczym. Wynikiem prac organizacji jest raport o stanie gospodarki kraju, który poza oceną zawiera też rekomendacje dla krajowej administracji. Rekomendacje nie oznaczają jednak konieczności ich wprowadzenia. Ostateczne decyzje w tej sprawie zależą od rządu danego państwa.
Stopy procentowe bez zmian. Na to posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej czekał nie tylko cały sektor bankowy, ale też firmy planujące inwestycje i większość zwykłych Polaków. Główna stopa referencyjna nadal wynosi pięć i siedemdziesiąt pięć setnych procent. Oznacza to, że oprocentowanie kredytów międzybankowych nie ulegnie zmianie. Nie zmienią się również raty kredytów. To dobrze z perspektywy panowania nad inflacją, ale niekoniecznie dla nas. W Polsce są jedne z najwyżej oprocentowanych kredytów w Europie. Posłuchajmy, jak decyzję R P P tłumaczył Adam Glapiński, prezes N B P.
Witam Państwa.
Po decyzji o utrzymaniu stóp procentowych na dotychczasowym poziomie główna stopa N B P, stopa referencyjna wynosi nadal pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent, a stopa lombardowa sześć przecinek dwadzieścia pięć procent w skali rocznej. Stopa depozytowa została utrzymana na poziomie pięć przecinek dwadzieścia pięć procent, stopa redyskontowa wekseli N B P wynosi pięć przecinek osiemdziesiąt procent w skali rocznej, a stopa dyskontowa weksli pięć przecinek osiemdziesiąt pięć procent w skali rocznej.
Rada Polityki Pieniężnej zdecydowała o utrzymaniu stóp procentowych na niezmienionym poziomie. Decyzja o stabilizacji stóp procentowych podyktowana jest oczywiście tym, że inflacja pozostaje stale wysoka. Od kilku miesięcy inflacja utrzymuje się w okolicy pięciu procent. To jest mniej więcej stały taki wskaźnik. I jest to dwukrotnie więcej niż cel inflacyjny N B P, który wynosi, jak wiadomo, dwa przecinek pięć. Inflację podbija silny wzrost cen energii oraz inne decyzje regulacyjno-podatkowe.
Rząd Australii zakazuje korzystania z Deep Seek w rządowej technologii. Chodzi o względy bezpieczeństwa, a to nie jest pierwszy rząd, który przestraszył się chińskiej sztucznej inteligencji. Wcześniej podobny zakaz wydało Ministerstwo Finansów Indii, a ograniczenia na korzystanie z Deep Seek nałożyły rządy Austrii i Włoch. Bezpieczeństwo to nie jedyny powód, dla którego świat chce od niego odejść. Oto dlaczego.
Kilka najnowszych testów wykryło w nowym narzędziu Deep Seek szereg błędów. Część dotyczyła bezpieczeństwa. Były jednak testy, które pokazały, że chińska sztuczna inteligencja po prostu kłamie. I choć kłamie w dobrej wierze, bo chce sprawić przyjemność użytkownikowi, nie jest wiarygodna w ogóle. To dlatego rząd Australii zakazał korzystania z usług Deep Seek A I we wszystkich systemach i urządzeniach rządowych.
W ciągu dwudziestu czterech godzin wszystkie aplikacje i usługi Deep Seek zostały usunięte z systemów rządowych. Australia stała się tym samym jednym z pierwszych krajów, które podjęły bezpośrednie działania przeciwko chińskiemu startupowi zajmującemu się sztuczną inteligencją. I choć decyzja nie dotyczyła urządzeń prywatnych, narzędzie zaczęli również usuwać zwykli użytkownicy. Podobną decyzję podjęły w minionym tygodniu również Indie. Rząd umieścił informację o zakazie w mediach społecznościowych przed spotkaniem z szefem konkurencyjnego OpenAI. Zdaniem Indii narzędzia i aplikacje A I takie jak ChatGPT i Deep Seek w komputerach i urządzeniach biurowych stwarzają ryzyko dla poufności danych i dokumentów rządowych. Podobną decyzję podjęły także Austria i Włochy. Również w tym przypadku chodziło o względy bezpieczeństwa. Zbudowana zaledwie dwadzieścia miesięcy temu technologia Deep Seek wywołała rewolucję w styczniu. Chiński chatbot symuluje proces myślowy i bada źródła przed udzieleniem odpowiedzi. To oznacza, że można opracować sztuczną inteligencję najwyższej klasy bez ogromnych inwestycji w sprzęt. Jej atrakcyjność sprawiła, że znalazła się na szczycie światowych list pobieranych aplikacji. Jednak szybko pojawiły się wątpliwości co do bezpieczeństwa usługi. Dzisiaj Deep Seek jest najczęściej i najszybciej usuwaną aplikacją. Przeciwko decyzjom rządów rezygnujących z Deep Seek natychmiast zaprotestowały Chiny, uznając, że jest to działanie antychińskie.
Miło jest mówić o sukcesach polskich przedsiębiorców, a firma, o której za chwilę, właściwie spośród wszystkich polskich spółek staje się najbardziej rozpoznawalna na kontynencie. InPost zainstalował właśnie ponad dwieście pięćdziesiąt paczkomatów w sieci sklepów Aldi w Wielkiej Brytanii. Nie było lekko, bo dotychczas brytyjska inwestycja kosztowała spółkę ponad czterysta milionów funtów. Docelowo ma tam trafić okrągły miliard.
Grupa InPost postawiła kolejne paczkomaty w sklepach Aldi w Wielkiej Brytanii. Po pozytywnym przyjęciu pilotażu przez klientów, InPost wraz z siecią sklepów Aldi zdecydował się na zwiększenie liczby maszyn. Łącznie zainstalowano już ponad dwieście pięćdziesiąt urządzeń. Współpraca z Aldi stanowić ma kolejny etap rozwoju przedsiębiorstwa na Wyspach Brytyjskich. Grupa dodatkowo zainwestuje w Wielkiej Brytanii prawie sześćset milionów funtów do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, zwiększając łączną wartość inwestycji do miliarda funtów. W ramach tych działań InPost planuje rozszerzenie sieci paczkomatów i rozbudowę infrastruktury logistycznej, co umożliwi utworzenie nawet dwunastu tysięcy nowych miejsc pracy. Tylko w ubiegłym roku polska spółka kurierska dostarczyła tam ponad dziewięćdziesiąt trzy miliony paczek, podwajając wolumen z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na koniec roku grupa posiadała w Wielkiej Brytanii ponad trzynaście tysięcy punktów O O H, a sieć A P M powiększyła się o prawie trzy tysiące, osiągając dziewięć tysięcy dwieście maszyn. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zostanie zainstalowanych nawet pięć tysięcy nowych urządzeń. Na koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego grupa InPost posiadała ponad osiemdziesiąt dwa tysiące punktów dostawy w Europie, w tym prawie czterdzieści siedem tysięcy paczkomatów i trzydzieści pięć tysięcy punktów PUDO w dziewięciu europejskich krajach. Paczkomaty InPost spotykamy w Polsce, Belgii, Francji, we Włoszech, Luksemburgu, Holandii, Portugalii, Hiszpanii oraz Wielkiej Brytanii. W ubiegłym roku firma obsłużyła grubo ponad miliard przesyłek.
Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów bierze się za spółki, które nie płacą swoim kontrahentom na czas. Na tę chwilę wszczętych jest osiem postępowań. U O K I K wystosował również wystąpienia miękkie do ponad dwudziestu przedsiębiorców. Tylko w zeszłym roku wszczętych postępowań antyzatorowych było trzydzieści jeden, a prawie osiemdziesiąt podmiotów dostało wezwanie do zmiany praktyk płatniczych. Wśród firm spóźniających się z płatnościami są duże firmy, których kondycja finansowa jest więcej niż doskonała. To na przykład koncern Nivea. Czy kary dla spóźnialskich poskutkują?
U O K I K wszczyna osiem nowych postępowań w sprawach nadmiernego opóźniania się ze spełnianiem świadczeń pieniężnych przez spółki w ramach nowych postępowań antyzatorowych. W ich efekcie nakładane są administracyjne kary pieniężne na podmioty, które zalegają z płatnościami wobec swoich kontrahentów. Urząd nie przestaje również interweniować na poziomie działań miękkich u kolejnych podmiotów, których dyscyplina płatnicza budzi wątpliwości i może wskazywać na ryzyko powstania zatorów płatniczych. W pismach, które, jak zapewnia urząd, mają odformalizowany charakter, urzędnicy komunikują spółkom zauważone nieprawidłowości w obszarze praktyk płatniczych. Jednocześnie, działając z zamiarem zdyscyplinowania przedsiębiorców, poucza ich o możliwych negatywnych dla nich konsekwencjach w przypadku braku zauważalnej poprawy. Wystąpienia miękkie wpisują się w szeroko pojętą prewencję, kształtując świadomość i kulturę płatniczą przedsiębiorców. Umożliwiają im także zmianę praktyk bez konieczności wszczęcia postępowania. W celu zwalczania zatorów płatniczych urząd monitoruje rynek, korzystając z różnorodnych źródeł informacji, zarówno tych powszechnie dostępnych, jak i własnych analiz. Źródłem informacji stanowiących podstawę przeprowadzenia analizy prawdopodobieństwa wystąpienia opóźnień są również zawiadomienia wpływające do U O K I K od podmiotów, które podejrzewają, że stały się ofiarą zatorów płatniczych. Zatory płatnicze to negatywne zjawisko rynkowe, które powstaje, gdy przedsiębiorcy nie otrzymują na czas swoich należności od kontrahentów. Nagromadzone zadłużenia przechodzą na kolejne podmioty powiązane we wzajemnych relacjach handlowych, niekorzystnie wpływając na płynność finansową całego otoczenia biznesowego. Do nadmiernego opóźniania się ze spełnianiem świadczeń pieniężnych dochodzi, gdy w okresie trzech kolejnych miesięcy suma wartości wszystkich świadczeń pieniężnych niespełnionych wynosi co najmniej dwa miliony złotych. W przypadku stwierdzenia, że takie opóźnienia wystąpiły, U O K I K nakłada na przedsiębiorcę administracyjną karę pieniężną, której wysokość uzależniona jest przede wszystkim od kwoty przeterminowanych płatności oraz długości opóźnień w zapłacie. Kara jest ustalana dwuetapowo. W pierwszym etapie wyliczana jest maksymalna kara pieniężna na podstawie wzoru podanego w ustawie antyzatorowej. W drugim etapie prezes U O K I K może zmniejszyć karę pieniężną w oparciu o dodatkowe okoliczności wymienione w ustawie. U O K I K bierze pod uwagę nie tylko wartość przeterminowanych płatności i długość opóźnień, lecz również wagę i okoliczności naruszenia, działania podjęte przez przedsiębiorcę z własnej inicjatywy oraz współpracę z urzędem w toku postępowania.
Brzmi nieźle, gdyby tylko jeszcze było tak samo skuteczne. A jakie jest Wasze zdanie na temat działań urzędowych w sprawie zatorów płatniczych? Napiszcie do nas na adres redakcja małpa more business kropka p l. Na dziś to wszystko. Chińskie powiedzenie, i znów mówimy o Chinach. Chińskie powiedzenie mówi, obyś żył w ciekawych czasach.
Bez wątpienia czasy są ciekawe, a kolejny tydzień przyniesie nam nie mniej zaskakujące wiadomości z polskiej i światowej gospodarki. Opowiemy Wam o tych najważniejszych. Zostańmy razem, do zobaczenia za tydzień.